Żyjemy w otoczeniu obrazów doskonałości. Bohater komiksów jest bogaty, przystojny, inteligentny, charyzmatyczny, nieodparty i niezniszczalny. Bruce Wayne na przykład wydaje się łączyć w sobie wszystkie możliwe zalety – siłę, geniusz, urok i władzę. Ale on jest postacią fikcyjną. Mimo to nadal tworzymy postacie, które uosabiają ten nieosiągalny ideał, podobnie jak starożytni Grecy stworzyli Herkulesa i Achillesa, a średniowiecze wymyśliło rycerzy pokonujących smoki w imię honoru. Każda kultura projektuje w swoich mitach fantazję o doskonałości, o człowieku, który jest wszystkim, czym chcielibyśmy być, ale nigdy nie będziemy. Jest to mechanizm psychologiczny pozwalający nam radzić sobie z naszą bezsilnością wobec rzeczywistości. Jednak ten mechanizm, który w innych epokach służył jako symboliczna inspiracja, dziś stał się tyranią. W przeciwieństwie do odległych mitów, współcześni superbohaterowie materializują się w postaci celebrytów, influencerów, przedsiębiorców i sportowców, których codziennie oglądamy na ekranach. Są oni przedstawiani jako żywe wzorce doskonałości, nieustannie eksponowani tak, jakby byli dostępni dla każdego. Rezultat jest druzgocący. Zaczynamy wierzyć, że musimy być tak samo wyjątkowi jak oni we wszystkich dziedzinach życia. A kiedy nieuchronnie ponosimy porażkę, wstydzimy się naszego ludzkiego kondycji. Ta absurdalna oczekiwanie ignoruje prostą prawdę. Jesteśmy ograniczeni. Każdy z nas rodzi się z pewnymi umiejętnościami, ale nikt nie jest obdarzony wszystkim. Niektórzy błyszczą w sporcie, inni w nauce, jeszcze inni w sztuce, ale nikt nie jest w stanie zajmować wszystkich skrajów krzywej jednocześnie. To, co niezwykłe, jest zawsze częściowe. Czas i energia, które inwestujemy w rozwijanie jednego talentu, oddalają nas od innych. Nie jest to wada, lecz sama struktura życia. W większości jesteśmy przeciętni i to właśnie ta wspólna płaszczyzna podtrzymuje świat. Normalność nie jest porażką, jest fundamentem. Mimo to kultura cyfrowa codziennie wzmacnia iluzję, że niezwykłość jest regułą. Feed w mediach społecznościowych to nieustanna parada nieprawdopodobnych rzeczy, rzeźbionych ciał, niemożliwych wyczynów sportowych, szybkich fortun, genialnych żartów. Jesteśmy bombardowani zero przecinek zero zero jeden procent ludzkości, co przeprogramowuje nasz mózg, aby wierzył, że bycie lepszym od dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi powinno być normą. Ciągłe porównywanie niszczy naszą samoocenę, ponieważ nigdy nie dostrzegamy procesu ukrytego za osiągnięciami. Widzimy tylko wyedytowaną kulminację, nigdy nieudane próby, lata powtarzania, łzy wylane po drodze. Ten cykl więzi nas w niepokoju i frustracji. Życie wydaje się bezwartościowe, jeśli nie jest niezwykłe, a każdy zwyczajny aspekt codzienności staje się powodem do wstydu. Ale prawda jest inna.
Wartość życia nie polega na pokonywaniu wszystkich, ale na życiu z obecnością, odwagą i integralnością. Ci, którzy naprawdę osiągają doskonałość w czymś, nie robią tego, ponieważ od najmłodszych lat wierzyli, że są wyjątkowi. Stali się wielcy, ponieważ czuli się zwyczajni, niedoskonali, niewystarczający. A to skłoniło ich do ciągłego dążenia do poprawy. Siłą napędową rozwoju nie jest próżność bycia wyjątkowym, ale pokora w uznaniu własnych ograniczeń. Prawdziwe niebezpieczeństwo polega na odrzucaniu przeciętności, ponieważ jest ona nieunikniona. Kiedy nie akceptujemy naszej zwyczajnej ludzkości, skazujemy się na wieczne niezadowolenie. Ale kiedy ją akceptujemy, odkrywamy wolność podążania autentyczną ścieżką. Nie musimy udowadniać swojej wartości wszystkim, ani walczyć o wyimaginowane miejsce wśród najlepszych. Musimy tylko być pełni w tym, co robimy, nawet jeśli w oczach świata jest to zwyczajne. Przeciętność nie jest więzieniem, jest żyznym polem, na którym kwitnie autentyczność. Życie ludzkie naznaczone jest rażącymi kontrastami między indywidualnym potencjałem a nieuniknionymi ograniczeniami. Niektórzy rodzą się z niezwykłymi zdolnościami fizycznymi, potrafią biegać szybciej, skakać wyżej lub znosić obciążenia, które zmiażdżyłyby większość ludzi. Inni posiadają intelektualne zdolności, które pozwalają im rozwiązywać złożone problemy tak, jakby układali dziecięcą układankę. Są też tacy, którzy rodzą się z zamiłowaniem do sztuki, przekształcając emocje w obrazy, muzykę lub słowa, które przetrwają pokolenia. Różnorodność jest cechą charakterystyczną naszego gatunku. Jednak pomimo tego, że mamy wiele talentów i podążamy różnymi ścieżkami, rzeczywistość jest taka, że niewielu osiąga naprawdę wyjątkowy poziom w jakiejkolwiek dziedzinie. Wyobraź sobie wykres w kształcie dzwonu, słynny kształt krzywej normalnej. Opisuje on, jak większość z nas znajduje się pośrodku w medianie, nie osiągając skrajności geniuszu lub absolutnej przeciętności. Weźmy na przykład koszykówkę. Z jednej strony jest Michael Jordan, symbol doskonałości, potrafiący zamienić każdy ruch w spektakularne widowisko. Zajmuje on prawą stronę krzywej, należąc do elitarnej grupy sportowców, którzy wykraczają poza powszechne pojmowanie. Z drugiej strony jest ten facet, który ledwo potrafi podbić piłkę bez potknięcia się. Zajmuje on lewą stronę, gdzie brak umiejętności staje się śmieszny.
Ale pomiędzy tymi skrajnościami, gdzie skupia się ogromna większość ludzkości, znajduje się terytorium przeciętności. To tam żyje prawie każdy. Ten statystyczny wzorzec ma zastosowanie praktycznie do wszystkiego. Wzrostu, inteligencji, dyscypliny, dojrzałości emocjonalnej, zdolności przywódczych. Niezależnie od dziedziny, większość gromadzi się w centrum. Chociaż współczesna kultura próbuje nas przekonać, że każdy może być niezwykły, matematyka uparcie pokazuje coś przeciwnego. Nawet ci, którzy osiągają wysokie poziomy w konkretnej dziedzinie, płacą za to cenę w innych obszarach. Sportowiec, który poświęca całe swoje życie sportowi, prawdopodobnie nie będzie miał czasu ani energii, aby rozwinąć swoją intelektualną głębię. Geniusz matematyki może mieć trudności z podstawowymi relacjami społecznymi. Wielki inwestor, który gromadzi miliardy, często ma na koncie rozwody i rozpad rodziny. Paradoks jest nieunikniony. Bycie człowiekiem oznacza bycie ograniczonym. Czas i energia nie są nieskończone, a obsesyjne poświęcanie się jednemu talentowi oznacza zaniedbywanie innych. Być może możemy być wyjątkowi w jednej lub dwóch dziedzinach, jeśli życie nam na to pozwoli, ale we wszystkim innym pozostaniemy przeciętni. Taka jest kondycja każdego z nas i nie ma w tym nic wstydliwego. Niebezpieczeństwo polega na wierze, że możemy lub powinniśmy być wspaniali we wszystkim, na wyobrażaniu sobie, że można być Bruce'em Wayne'em poza komiksami, gromadząc bogactwo, inteligencję, charyzmę, umiejętności fizyczne, a nawet nienaganne życie emocjonalne. To fikcja, a kiedy mylimy fikcję z oczekiwaniami, frustracja staje się nieunikniona. Akceptacja tej rzeczywistości jest bolesna, ale wyzwalająca. Kultura porównań więzi nas, sprawiając, że wydaje się, że ponosimy porażkę, jeśli nie należymy do najlepszych w każdym aspekcie życia. Jednak życie nie mierzy się tylko skrajnościami. Prawda jest taka, że wspólna przeciętność, to miejsce, w którym znajduje się większość, jest tym, co podtrzymuje samą strukturę społeczną. To przeciętni ludzie tworzą społeczności, budują relacje, wychowują dzieci i utrzymują codzienne funkcjonowanie świata. To nie geniusz napędza tkankę społeczną, ale regularność. Geniusz inspiruje, ale to normalność podtrzymuje. Kiedy to zrozumiemy, rodzi się nowa perspektywa. Bycie zwyczajnym nie jest synonimem porażki. Wręcz przeciwnie, jest podstawą, na której buduje się to, co niezwykłe. Uznanie własnych ograniczeń otwiera przestrzeń do pielęgnowania tego, co naprawdę ważne, bez zagubienia się w iluzji bycia wszystkim naraz. Droga do mądrości nie zaczyna się od zaprzeczania przeciętności, ale od jej akceptacji, tak jak akceptuje się nieunikniony krajobraz długiej podróży.
Ponieważ tylko poprzez zaakceptowanie prawdy o naszej kondycji możemy zrobić kolejny krok w kierunku wewnętrznej wolności. Często wierzymy, że osoby, które podziwiamy, są nieskazitelne, jakby odkryły sekretną formułę równoważenia wszystkich dziedzin życia. Jednak wystarczy przyjrzeć się bliżej, aby dostrzec fałszywość tego przekonania. Genialni przedsiębiorcy często pozostawiają po sobie ślady zniszczonych związków i samotności ukrytej pod luksusem. Legendarni sportowcy zbierają trofea, ale potykają się o własną niepewność, często nie potrafiąc poradzić sobie z wyzwaniami poza boiskiem. Gwiazdy, które wydają się żyć w szczytowej chwale, są w większości zagubionymi ludźmi, tak samo lub nawet bardziej zagubionymi niż ci, którzy je uwielbiają. To, co niezwykłe, jest zawsze częściowe, nigdy całkowite. Wzór jest jasny. Zdrowie guru, który głosi równowagę, okazuje się kruche. Specjalista od związków nie potrafi utrzymać stabilnych relacji. Influencer finansowy, który uczy bogactwa, wykazuje rażącą pustkę społeczną. W każdym przypadku dostrzegamy ironię. Tak wychwalany punkt doskonałości kryje nieuniknione obszary przeciętności. A jeśli obserwujemy jakąkolwiek osobę publiczną wystarczająco długo, te słabości szybko wychodzą na jaw. Doskonałość jest maską, która nie wytrzymuje długotrwałego współżycia. To stwierdzenie powinno prowadzić nas do spokoju, ale zamiast tego pogrąża nas w niepokoju. Żyjemy w kulturze obsesyjnie skupionej na ekstremalnych wynikach. Chcemy być najmądrzejsi, najbardziej utytułowani, najbardziej kochani. Zapominamy, że każda próba osiągnięcia czegoś niezwykłego w jednej dziedzinie ma swoją cenę w innych. Kiedy ktoś poświęca się jednej ambicji, nieuchronnie poświęca inne aspekty życia. Wielcy bogacze rzadko osiągają również stabilność emocjonalną. Idole, którzy wydają się nieosiągalni, są zazwyczaj niezwykle kruchymi ludźmi za kulisami. Jednak iluzja trwa. Uważamy, że akceptacja przeciętności oznacza podpisanie paktu ze stagnacją. Jakby zajęcie swojego miejsca w środku krzywej oznaczało rezygnację z rozwoju, ewolucji lub osiągnięcia czegoś. Ale taka interpretacja jest niebezpieczna, ponieważ wierząc, że tylko niezwykłość nadaje życiu wartość, zaczynamy gardzić większością ludzkości. Uważamy za bezużytecznych tych, którzy nie błyszczą, zapominając, że każdy ma swoją historię, ból i ciche osiągnięcia, które nie mieszczą się w nagłówkach gazet ani na ekranach telefonów komórkowych. Psychologiczny efekt tego błędnego przekonania jest druzgocący. Kto wymaga od siebie wielkości we wszystkim, nieuchronnie odkrywa swoją małość. Niemożność sprostania fikcji powoduje frustrację, zazdrość i samokaranie.
Umysł staje się nieustannym sądem, osądzającym siebie za to, że nie jest tym, czym nigdy nie mógłby być. I jak na ironię, im bardziej staramy się przezwyciężyć swoją zwyczajność, tym bardziej jesteśmy uwięzieni w poczuciu nieadekwatności. Jest to ciężar niemożliwych oczekiwań. Rozwiązaniem, choć sprzecznym z intuicją, nie jest odrzucenie przeciętności, ale spojrzenie jej prosto w oczy. Wielcy twórcy nie osiągnęli tego, co osiągnęli, ponieważ od początku wierzyli, że są wyjątkowi. Osiągnęli to, ponieważ pielęgnowali obsesję na punkcie ciągłego doskonalenia się. Nie postrzegali siebie jako wyjątkowych, ale jako niedoskonałych w poszukiwaniu doskonałości. To właśnie świadomość bycia zwyczajnym napędza powtarzające się wysiłki, a powtarzające się wysiłki czasami prowadzą do osiągnięcia czegoś niezwykłego. Ironia jest okrutna. Ten, kto wierzy, że jest już wielki, nigdy się nie zmienia. Ten, kto akceptuje swoje ograniczenia, znajduje przestrzeń do rozwoju. Tak więc akceptacja przeciętności nie oznacza porzucenia marzeń, ale zmianę skali oczekiwań. Nie chodzi o życie w apatii, ale o budowanie z realizmem. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że nie musimy być gigantami we wszystkich dziedzinach, uwalniamy energię, aby podążać bardziej autentycznymi ścieżkami. Obsesja na punkcie udowadniania wszystkim swojej wartości znika, a życie nabiera innego charakteru. Nagle sam akt niewielkiego postępu nabiera większego znaczenia niż niemożliwe do spełnienia wymaganie bycia doskonałym we wszystkim. To właśnie na tym gruncie kwitnie prawdziwa transformacja. Żyjemy w czasach, w których miara naszej wartości jest wypaczona. W każdej chwili świat zasypuje nas lawiną obrazów i narracji, które wychwalają tylko skrajności. W mediach społecznościowych widzimy tylko szczytowe osiągnięcia, nigdy jałowy grunt, który trzeba było pokonać, aby je osiągnąć. Internet stał się witryną zero przecinek zero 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 jeden procent najbardziej niezwykłych ludzi, pokazującą niemożliwe skoki, niewiarygodne fortuny, wyrzeźbione ciała, nadludzką inteligencję. Wynik jest nieunikniony. Zaczynamy wierzyć, że to, co wyjątkowe, jest normą, a bycie zwyczajnym jest równoznaczne z porażką. To zniekształcenie nie jest wynikiem przypadku, ale logiki rynku uwagi. To, co przyciąga nasze oczy, to nie to, co zwyczajne, ale to, co rzadkie. Nie codzienność, ale spektakl. Dlatego algorytmy zawsze faworyzują to, co najbardziej imponujące, najzabawniejsze, najbardziej szokujące, najbardziej absurdalne. W ten sposób platformy gwarantują kliknięcia, trwałość i zysk. Jednak efekt psychologiczny jest destrukcyjny. Porównując się nieustannie z tą paradą skrajności, rozwijamy poczucie chronicznej nieadekwatności. To tak, jakbyśmy wszyscy byli uwięzieni w teatrze iluzji, próbując odgrywać role, które nie zostały napisane dla nas.
W rezultacie zaczynamy wymagać od siebie takich samych wyników. Chcemy być najlepsi w każdej dziedzinie, nawet jeśli podświadomie wiemy, że jest to niemożliwe. Powstaje wtedy niewidzialna tyrania, obowiązek bycia wyjątkowym przez cały czas. Nie wystarczy pracować, trzeba być wzorem. Nie wystarczy kochać, związek musi być wzorem. Nie wystarczy uprawiać hobby, musi ono przyciągać publiczność i budzić podziw. Życie, zamiast być przeżywanym doświadczeniem, staje się produktem, który należy pokazać. Ta ciągła presja powoduje, że chorujemy. Każdy błąd wydaje się nieodwracalną porażką, każda codzienna przeciętność brzmi jak klęska. Zaczynamy mierzyć się z pięciosekundowym fragmentem szczytu życia innych, zapominając, że aby osiągnąć ten krótki moment, potrzebne były lata praktyki, powtarzania i cichych porażek. Widzimy tylko wyedytowane fragmenty, nigdy rzeczywisty proces. W ten sposób kultywujemy zniekształcone postrzeganie ludzkiego wysiłku, wierząc, że wielkość jest spontaniczna, podczas gdy w rzeczywistości jest ona wynikiem powolnej, mozolnej i często niewidocznej wytrwałości. Ten cykl powoduje niepokój i frustrację. Patrzymy na niesamowite osiągnięcia innych i potępiamy się za to, że nie jesteśmy tacy sami. Im więcej konsumujemy tych obrazów, tym bardziej jesteśmy przekonani, że nie dorównujemy innym. Iluzja staje się więzieniem. Dążymy do nieosiągalnych standardów i obwiniamy się za to, że ich nie osiągamy. Ceną tego porównania jest utrata radości z prostych, codziennych rzeczy, z tego, co faktycznie podtrzymuje życie. Pojawia się nieuniknione pytanie. Jeśli nie mogę być wyjątkowy we wszystkim, to po co się starać? Odpowiedź nie polega na rezygnacji, ale na zmianie perspektywy. Problemem nie jest dążenie do rozwoju, ale zniekształcone oczekiwanie, że powinno ono uczynić nas lepszymi od prawie wszystkich. Dążenie do wyjątkowości powinno wynikać z pasji do procesu, a nie z obsesji na punkcie porównań. Prawdziwym zagrożeniem nie jest akceptacja przeciętności, ale jej odrzucenie do tego stopnia, że całe życie toczymy wojnę z rzeczywistością. Pragnienie bycia ponad większością wydaje się nieodparte. Chcemy być lepsi od dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi pod względem pieniędzy, wyglądu, inteligencji lub wpływów. Ale za tą ambicją kryje się okrutne oszustwo. Wybierając dziedzinę, w której chcemy osiągnąć doskonałość i poświęcając jej całe życie, poświęcamy inne obszary, które czynią nas ludźmi. Cena sławy jest wysoka. Nie jest przypadkiem, że najbogatsi ludzie na świecie mają na koncie tyle samo rozwodów, co miliardów. Ta sama koncentracja, która prowadzi do niezwykłych osiągnięć, pozbawia nas uczuć, relacji, a nawet zdrowia. Istnieje strach, który przenika nas wszystkich. Strach przed zaakceptowaniem przeciętności.
Nosimy w sobie przekonanie, że jeśli zaakceptujemy bycie zwyczajnymi, skazujemy się na nieistotność, paraliż, całkowitą porażkę. Ta myśl wywołuje głęboki niepokój, ponieważ opiera się na założeniu, że tylko to, co niezwykłe, nadaje sens istnieniu. A kiedy w to wierzymy, wkraczamy na niebezpieczne terytorium etyczne. W końcu, jeśli tylko wyjątkowi mają wartość, co powiedzieć o ogromnej większości, która żyje w środku krzywej? Zredukowalibyśmy miliardy istnień ludzkich do okrutnej nieistotności. To ten sam tok rozumowania, który przez całą historię podsycał dehumanizujące ideologie, zawsze wychodząc z założenia, że tylko nieliczni wybrani są godni. Ale jest jeszcze jeden, bardziej praktyczny aspekt.
Wiara, że akceptacja przeciętności skazuje nas na porażkę, jest błędem logicznym. Paradoks polega na tym, że ludzie, którzy stają się naprawdę wyjątkowi, nie osiągnęli tego wierząc, że są wyjątkowi. Wręcz przeciwnie, motywowała ich przekonanie, że nie są wystarczająco dobrzy. To właśnie to poczucie niewystarczalności napędza obsesję na punkcie doskonalenia się. Genialny artysta nie postrzega siebie jako geniusza. Postrzega siebie jako ucznia, niezdolnego do osiągnięcia tego, czego pragnie.
Rekordzista nie uważa się za niepokonanego. Postrzega siebie jako kogoś, kto musi codziennie trenować ponad miarę. Płomień, który ich napędza, rodzi się z przekonania, że jeszcze nie osiągnęli celu. W tym momencie współczesna retoryka motywacyjna okazuje się trująca. Nalega ona na podsycanie ego, powtarzając, że wszyscy są niezwykli, że wszyscy mają specjalny dar gotowy do rozkwitu. Ta retoryka przynosi chwilową ulgę, ale jest jak fast food dla duszy. Szybko syci, ale nie odżywia. Rezultatem jest pokolenie napompowane nierealnymi oczekiwaniami, niespokojne, sfrustrowane i często niezdolne do radzenia sobie z ciężarem własnej zwyczajności. Propaganda ciągłej wyjątkowości staje się słodką trucizną, opakowaną jako obietnica chwały. To kompulsywne dążenie do wielkości więzi nas. Jeśli chcemy być najmądrzejsi, czujemy się ignoranci. Jeśli chcemy być najbardziej kochani, doświadczamy samotności. Jeśli pragniemy być najpotężniejsi, pozostaje nam poczucie bezsilności. Życie zamienia się w pole bitwy przeciwko własnemu poczuciu niewystarczalności. Grę, w której nigdy nie ma zwycięstwa, tylko nowe porównania, nowe, nieosiągalne standardy. Ten wyścig, przebrany za ambicje, jest w gruncie rzeczy cyklem samozniszczenia. Uznanie przeciętności za nieodłączną część kondycji ludzkiej nie oznacza rezygnacji z wielkości, ale uwolnienie się od duszącej iluzji. To zrozumienie, że nie musimy być gigantami we wszystkim, aby znaleźć wartość.
To właśnie na tej glebie pokory kwitnie prawdziwy wzrost. Ktoś, kto dąży do wielkości, wierząc, że jest już wyjątkowy, skazany jest na życie iluzjami. Ktoś, kto dąży do niej, wiedząc, że jest zwyczajny, znajduje w swoich ograniczeniach paliwo do rozwoju. To wielka ironia. Akceptacja przeciętności nie paraliżuje nas, ale otwiera drzwi do prawdziwej transformacji. Idea, że zawsze musimy dążyć do kolejnego wielkiego osiągnięcia, pożera nas od środka. Nadmierne oczekiwania generują niepokój, wyczerpują energię i odbierają smak prostych rzeczy. Żyjemy odurzeni ciągłą dietą niezwykłych obrazów, jakby życie było nieprzerwaną sekwencją szczytów i oklasków. Ale prawda jest inna. Życie składa się głównie z zwyczajnych, banalnych i pozornie nieistotnych chwil. To właśnie to, co nie trafia na pierwsze strony gazet ani nie staje się wiralem w internecie, stanowi fundament naszego istnienia. Akceptacja tego faktu nie jest poddaniem się, lecz wyzwoleniem. Pomyśl o metaforze jedzenia. Tak jak nikt nie może żyć fast foodami bez zachorowania, tak samo nie możemy żyć wyłącznie poszukiwaniem niezwykłości, bez utraty zdrowia duszy. To, co naprawdę nas podtrzymuje, to proste, codzienne potrawy. Sałatka z prawdziwego spotkania z przyjacielem, ryż i fasola z cichej miłości, która nie potrzebuje sceny, ciepły chleb z lektury, która otwiera horyzonty bez widowni. Niezwykłe jest rzadkim deserem, zwyczajne jest głównym daniem egzystencji. A kiedy to akceptujemy, odkrywamy, że nie jesteśmy uwięzieni w przeciętności, ale uwolnieni od tyranii iluzji. To przebudzenie nie oznacza, że porzucamy marzenia lub projekty, które mają znaczenie. Oznacza to, że nie czynimy ich jedynym źródłem sensu. Kiedy zrozumiemy, że wartość życia nie mierzy się liczbą trofeów lub obserwujących, ale głębią, z jaką przeżywamy każdą chwilę, zaczynamy doceniać to, co wcześniej wydawało się zbyt małe. Nieoczekiwany śmiech, oferowana pomoc, prosta kreacja, cicha przerwa. To są niewidzialne cegły, które budują pełne życie. Nie trafiają one na pierwsze strony gazet, ale budują charakter. Paradoksalnie, to właśnie wtedy, gdy porzucamy obowiązek bycia niezwykłym, stajemy się zdolni do osiągnięcia rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Nie jest to już desperackie poszukiwanie potwierdzenia, ale naturalny wyraz świadomego życia. Brak presji otwiera przestrzeń dla autentyczności, a autentyczność zawsze ma większą moc transformacyjną niż jakakolwiek sfabrykowana postawa. Proste życie przeżywane głęboko może wybrzmiewać dalej niż jakiekolwiek wielkie osiągnięcie, do którego dąży tylko ego.
Ta akceptacja znosi ciężar porównań. Nie musisz już mierzyć swojego życia według wyretuszowanych szczytów innych. Nie musisz już karcić się, ponieważ twoja codzienność nie wygląda jak seria epickich momentów. Zamiast tego możesz zanurzyć się w tym, co naprawdę ważne. Pielęgnować obecność, być w pełni w teraźniejszości. I w tej teraźniejszości odkryć, że to, co zwyczajne, jest w rzeczywistości święte. Nie dlatego, że błyszczy w oczach świata, ale dlatego, że karmi twoją duszę. Wezwanie jest więc jasne. Zrzuć maskę obowiązku bycia zawsze większym od wszystkich. Poddaj się przepływowi życia takim, jakim jest. Uznaj piękno przeciętności jako drogę do równowagi i odkryj, że właśnie tam tkwi szansa na doświadczenie wolności, którą niewielu zna. Ponieważ kiedy nie ma już presji bycia niezwykłym, rodzi się odwaga bycia prawdziwym. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię, nie pozwól jej umrzeć w momencie, gdy film się skończy. Polub ten film i zasubskrybuj kanał, nie z przyzwyczajenia, ale jako świadomy gest zaangażowania w własną ewolucję. Jeśli czujesz to w swoim sercu, zaoferuj również swoje wsparcie w dowolnej wysokości, jako znak, że wybierasz podążanie tą drogą świadomości. I napisz w komentarzach słowo, które odzwierciedla twoją wewnętrzną decyzję. Może to być całość, odwaga lub obecność. Napisz, zadeklaruj, zaangażuj się. Ponieważ to właśnie od tego prostego gestu zaczyna się transformacja.